Robert łowi na chudo. Ja łowię grubo. Wędki, jakie ja sobie wybrałem, to są Mega Baits Mystery do 130 gram, 3,60 długości. Może ktoś powie, że za długie. Dla mnie są to idealne wędki do tej metody, której się uczę. Bardzo ładnie pracują, są mocne, no i mogę wyciągnąć naprawdę kawał rybska. Hol jest fajny, ciekawy, ta wędka nie pozwala rybie uciec. Mam moc w dolniku, tak samo i w połowie kija czuję, że wędka jest mięsista i mocna. Mi pasują albo grubo, albo wcale. Do każdej z tych wędek mam trzy szczytówki. Jest mocna i najmocniejsza, czyli taka hard. Ale ja akurat dzisiaj łowię bardzo delikatnie, że tak powiem, bo raptem 25 gram. Do wędek skompletowałem kołowrotki, dwa takie same. To są Dragon Mega Baits Black Shadow. Wielkość 4000. To są kołowrotki z hamulcem przednim, ale również z wolnym biegiem. Przełożenie kołowrotków jest idealnie dobrane do ich wielkości, ale ja też dobierałem to ze względu na kije i na ryby, jakie będziemy łowić, czyli przeważnie karpie i karasie. Sprzęt pasuje do siebie, tak samo wędka do kołowrotka, bo są stworzone na duże ryby, właśnie na tego typu łowiska, gdzie możemy spodziewać się bardzo wielkich karpi. Żyłkę na kołowrotku mam 0,25, nawinąłem od razu sobie 300 metrów. Jest mocna, elastyczna, no i szczerze mówiąc bardzo łatwo się z niej wyrzuca, tak samo ściąganie zestawu czy hol ryby nie sprawia żadnego problemu. Czekamy na takiego karpia. Oho,
No, ładna, ładna rybka też jest. O, poczekaj, zaraz zobaczymy, czy przejdzie nad... Kij, trzymaj wysoko. Nie, wszedł, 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 wszedł.
Trzymam. Już wszedł. Wlazł pierwszą. Trzymam go, jest w drugiej.
Nie, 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 nie trzymaj go na siłę. Nie, niech on sobie idzie. Niech on sobie idzie z żyłką, poczekaj.
Już, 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 Robert.
Już przeszedł.
Tu mam drugą wędkę, ależ idzie. Zobacz, co on robi.
Torpeda.
Ojej, ojej, oj. O.
Ciągnie.
Wzięla chce iść, ciągnie, ciągnie, ucieka teraz z powrotem w drugą stronę. Pode mną?
Już poszedł pod jedną, poszedł pod drugą.
O, jest pod dwoma.
Akcja, akcja szybka.
Ale walczy.
Czekaj.
Pięknie.
Nie, to już teraz to już nie wiem, nad którą przeszedł, przechodził, nad którą nie.
Już jest poza wędkami.
Dobra, dobra, poczekaj.
Dawaj podbierak. Jedziemy. O kurde. Ale ciśnie.
Kij do góry.
No.
Trzymaj kij do góry.
Trzymam, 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 trzymam. Ale jedzie.
Nie na siłę.
Kombinuję jeszcze. Mocno dosyć. O, tu ci go nie podciągnę, mam tą wędkę.
Tu go podciągnij, ściągaj go, nie bój się, spokojnie.
Ale tu.
Kij troszeczkę do góry, jeszcze do góry kij, jeszcze do góry. Niech cały kij pracuje. Ja muszę się niestety moimi wędkami zająć.
Już idzie w drugą stronę, już ta wędka, nie ta. Nie ta, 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 ta.
I ta, i ta, dobrze, i ta, i ta.
Pod tamtą jest.
Mhm.
Dobra, bierz podbierak, bo już ja go podciągam, o. On już tu jest.
Trzymasz go?
Trzymam, trzymam. Ależ chodzi.
Ale krzątanina po tym stanowisku, ja kręcę.
Ten kołowrotek pięknie pracuje dzisiaj.
Nie, kij do góry trochę. Musimy go podebrać niestety z naszymi wędkami, z moimi zestawami.
Ale silny. No, o teraz.
Dostał powietrze, zaraz, zaraz będzie po wszystkim. Spokojnie, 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 spokojnie. Nie na siłę, nie na siłę. Jest nasz.
O. Pelecik zdał egzamin. Ależ ładny. <laughs>
Piękna rybka.
Ależ cudowny. Cudowna ryba. Nad mato trzeba trzymać, żeby jak spadnie, żeby mu się nic nie stało. Bardzo nisko, ale waży. Naprawdę ładna ryba.
Piękne, grube ryby. Bardzo mocne.
Jakie wąsiki ma. <laughs> Ale zdrowy. Nic, zobacz. Bardzo silny.
Po prostu zadbane ryby.
Bardzo, powiem Ci, że bardzo. Zobacz, nawet nie ma ryski, ani nic, no nie? Jest tak, ale gładziutki. Nie no, trzeba go wypuścić.